Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek Klasyki Kamyka. Jak ja się cieszę, gdy na polskiej scenie muzycznej pojawi się ktoś, kto trafia nie tylko do serc melomanów w Polsce, ale także do serc miłośników muzyki na całym świecie. Taka sytuacja ma miejsce z Marcinem Patrzałkiem, o którym Wam opowiadałem, ale również odnosi się do bohaterki dzisiejszego odcinka, a mianowicie do młodej polskiej basistki Kingi Głyk. Ta dziewczyna, grając na gitarze basowej, czyni po prostu cuda. Jak posłuchacie, jak gra, to naprawdę zrozumiecie, że jest to prawdziwy muzyczny skarb. Swoją przygodę z muzyką zaczęła bardzo wcześnie, gdy była małą dziewczynką i słyszała, że ktoś gra na gitarze basowej w radiu, to wsłuchiwała się, wpatrywała się w odbiornik, a nawet naśladowała grę właśnie na gitarze basowej. Nie chciała uczyć się na fortepianie, skrzypcach, gitarze klasycznej. Zawsze marzyła właśnie o gitarze basowej, dlatego że uwielbiała te niskie dźwięki. W końcu tata kupił jej taką krótszą wersję gitary, zaczęła ćwiczyć i w ogóle te rozmowy z tatą już od, od wczesnego dzieciństwa, od wczesnej młodości, rozmowy o muzyce miały dla niej niebywałe znaczenie. Ona nie chodziła do szkoły muzycznej. Uczyła się prywatnie, ale do większości rzeczy dochodziła samodzielnie, podobnie zresztą jak Marcin Patrzałek. I gdy miała dwanaście lat, już występowała w triu z tatą i z bratem. Tata grał na wibrafonie, brat na perkusji. Wszystko musieli organizować samodzielnie. Czasami zdarzało się tak, że grali naprawdę tylko dla jednej osoby. Dla Kingi to było troszkę przygnębiające, była wtedy taka zasmucona, nawet sobie popłakiwała, że nikt nie jest zainteresowany tym, co robią. Ale wiedziała, że niezależnie od tego, czy grasz dla jednej osoby, czy dla tysiąca, to trzeba i tak dać z siebie wszystko. Była cały czas zdeterminowana, żeby konsekwentnie ćwiczyć, konsekwentnie ulepszać swoją grę. Kiedyś nauczyciel gry na gitarze pokazał jej układ utworu Tears in Heaven Claptona właśnie na ten instrument, ale wtedy Kinga miała jeszcze za małą rękę. Wróciła do tego pomysłu po kilku latach, postanowiła, że nagra ten utwór i zamieści w sieci. No a gdzie można najskuteczniej i najłatwiej właśnie zamieścić coś w internecie? Oczywiście na YouTubie. No więc poprosiła brata, żeby jej pomógł w nagraniu. On był zajęty, ale w końcu się zgodził. Później szwagier popracował nad kolorami. No i materiał był gotowy. Trafił na, do YouTube'a.
I słuchajcie, no oczywiście strzał w dziesiątkę, dlatego że dziewczyna była rewelacyjna. Z tygodnia na tydzień ilość wyświetleń rosła. Były udostępnienia na Facebooku. W końcu po jakimś czasie ten utwór w jej wykonaniu uzyskał ponad dwadzieścia milionów odsłon. No, nie da się ukryć, że to zmieniło bardzo wiele w życiu Kingi. Coraz większe zainteresowanie jej osobą ym, miało miejsce. Coraz więcej propozycji koncertowych i to w, w coraz większych salach. Dzisiaj ma już na koncie cztery płyty. Pierwszą nagrała w wieku osiemnastu lat. Nawiązała kontakt z, z, z prestiżową wytwórnią Warner Music Germany. Występuje na prestiżowych festiwalach jazzowych. Otacza się najlepszymi muzykami. Zresztą Pat Metheny powiedział kiedyś, że w zespole powinieneś być najsłabszy. Oczywiście to nie dotyczy Kingi, ale jemu chodziło o to, że jeżeli jesteś najlepszy w zespole, to znaczy, że wybrałeś zły zespół. Że właśnie to jest niezwykle ważne, żeby mieć wokół siebie najlepszych i po prostu w ten sposób, no, inspirować się, dążyć do czegoś jeszcze, jeszcze e, lepszego. Tak więc no, ma już na koncie bardzo dużo różnych osiągnięć. Wie, że nie technika jest najważniejsza, tylko najważniejsze jest przekazywanie emocji, opowiadanie muzycznych historii. Jej rada dla tych, którzy zaczynają, to żeby przede wszystkim wytrwale dążyli do celu. I również nie zaniedbywali mediów społecznościowych. Adam Makowicz, znakomity pianista jazzowy, powiedział jej kiedyś przed koncertem: zagraj najlepiej jak potrafisz, ale nie lepiej niż potrafisz. I właśnie to zdanie cały czas jej towarzyszy. Słuchajcie Kingi Głyk, to jest naprawdę niezwykle utalentowana dziewczyna, a ja zapraszam na kolejny odcinek Klasyki Kamyka.